Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Parkour Pyramid. Słuchajcie, jesteśmy na 91. levelu, jak widzicie. Ło, tutaj. O ty. I spróbujemy to przejść. Poczekajcie, stąd lepiej będzie, właśnie. Ej, ale miałem akurat ścinę. Ej, a może specjalnie zrobili tą ścinę? Nie, nie specjalnie. Czasami są... I raz miałem coś takiego na parkurze akurat tylko w tym miejscu i to chyba była ścina akurat taka specjalna i też nie... Nie z mojej... O nie. Czekajcie, nie, dobra, ja to pomijam. Dobra, lecimy tu w takim razie. Ej, ale dobre to. Szczerze, czasami te O, właśnie, dobra. Serio? Nie, to ja muszę tu tak naprawdę to od początku przejść. O my god, aż tak mi to, aż tak do tego doszedłem, że muszę od początku. A, czyli to jest ten moment. Dobra. Czyli to było tu. Tak, tak. Pyk. Dobra, teraz tu. Teraz na drabinkę. Dobra. Okej. Patrzcie, jak blisko jesteśmy. Ty, a jeżeli się okaże, że to jest jeszcze więcej niż tego? Nie, to według mnie to już nawet nie będzie więcej niż tego. Mam nadzieję, że się nie okaże. Bo jeżeli będzie coś takiego faktycznie. Dobra, jeny, ja tak... Serio? Nie. Nie mogę się teraz tak... Tyle skoków zrobiłem, że nie... No, co jest grane? Kreatyw, dobra. Tak. I nie pokonacie mnie.
Oszuści. Ty, to już jest kolejny level. What to S. Bo muszę znaleźć pierwszy, o. Od tego się zacznie. Nie tak już palec boli od tych skoków. Ja nie mogę tyle w Minecrafta grać. Długo też wcześniej nie grałem. No co? Nie. Dobra, pyk, pyk. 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 Dobra, tutaj na pewno nie. Co to jest? Kurczę, nie wiem. Tu pewnie, ło, ha, a. Dobra, pyk, pyk, pyk. To jeszcze max jeden odcinek z tego, ja jak zostało faktycznie te 8 leveli, to nie będziemy z tego robić jakoś jeszcze więcej niż jeden odcinek, więc możecie się nastawić, że będzie już częściej od następnego razu Marceland, no chyba że okaże się. Ty. Nie, czekajcie, tutaj byliśmy. Tu mieliśmy przeskoczyć. Czy to jest... A może tu? O, o, o! O nie! To miałem przeskoczyć. Mi się wydaje, że ja się cofam, ale nie byłem tutaj, a chyba, że mi nie zaliczyło tego. Oh my god. Nie, no bo tu nie byłem. Nie, no to jest kompletnie. Czekajcie, my tu byliśmy wcześniej. No właśnie, nie, chyba dobrze idę. Co, to trzeba zrobić tak, że niby tu.
To się nie da zrobić, a jest inne jakieś. Są niby jakieś przejścia, poczekajcie, sobie włączę znowu. A se włączę, no. Czasami spectator jednak nie jest dobry. Nie no, tutaj na pewno nie. Co mam kurczę teraz zrobić? No nie wierzę. Czekajcie, gdzie jest w ogóle? Nie, to jest, czekajcie. To jest ten. Dobra, to bądźmy już niby. Aha, czyli my mieliśmy po prostu tutaj dotrzeć. Dobra. Dobra, tam. To wiemy, że jak mieliśmy. Nie no, już 6 minut. A, dopiero 6 w sumie. To do 95 na pewno dotrze, myślę, że przez 9 minut jest spora na to szansa. Dobra. O. Jen, to już 94. Aha, i nawet nie doskoczyłem. Dobra. Nie no, raczej trzeba tutaj. Mogłem w sumie tu też tu doskoczyć, ale to już jest mniejsza z tym. Może nawet dzisiaj byśmy zrobili dłuższy odcinek specjalnie i to skończyli. Zobaczę. Zobaczę, zobaczę. Jak będziemy na przykład na 97, to mi się wydaje, że możemy to zrobić, ale to jeszcze się okaże, bo na przykład żeby zrobić powiedzmy 8-minutowy film, to już trochę bez sensu. Już się poddałem, tak czy siak. Jezus. Kurczę. Jestem trochę zmęczony tymi nagrywkami, ale spoko, mi się chce. Ty, tu jest jakaś... O, dobra, jest furtka, na szczęście. Rozejrzę się, czy... Nie no, chyba raczej nie. No tu można tak czy siak bym mógł bez... O, że ja tu doskoczyłem.
O Boże, już tak daleko doszliśmy. Czy co? Wiecie co? Dobra, sobie. 13 tysięcy jakichś sekund tu spędziłem. No i tu chyba. Nie, nie tutaj. Nie, no tutaj jeszcze nas nie było. A to co to? Aha, to jest to Ej, to dobrze w sumie. Dobrze idzie nam. Jesteśmy w tym miejscu, w którym właśnie chyba... No chyba w tym miejscu, nie? No raczej... Czemu tu jest tak ciemno? Przerażające jest tam to miejsce. Co ja zrobiłem? Jestem jeszcze niżej, a ja... Słuchajcie, gdzie ja w ogóle powinienem dotrzeć? A tam! A powiedzmy, że byłem tu. Co teraz? A ja tu powinienem w ogóle być. Ja powinienem... A dobra, potem. Dobra, czaję. Nie. No i teraz tylko jeden skok. No i mamy 95. Tak szybko to robię, bo ja już chcę naprawdę. Nie wiem, czuję, że tu jest tylko 100 level, znaczy tylko. Tak, tylko. Chociaż chyba od 2 czy 3 tygodni, znaczy u mnie to jest w sumie nawet od miesiąca jest ta seria, kurczę. Prawie miesiąc, 3 tygodnie trwała ta seria. Szczerze, tyle ile mój obóz. To tyle, kurczę, trwa. Znaczy ja tyle nie... Ja prawie wszystko... Czajcie, że ja tą serię prawie całą nagrałem w jeden dzień. Może w 3 dni wszystko nagrałem. No bo wy to widzicie pewnie jakoś chyba z tego co wiem 16 czerwca, ja to nagrywam 7 czerwca. Więc to jest ponad tydzień w ogóle różnicy, więc większość tych filmów... Aha, bo... Aha, ja tu mogę w ogóle na drabinkę. Czekajcie. Dobra, już sobie tutaj tak... O, jeszcze chciało mnie zepchać. Nieładnie. O, jest... Mega już jesteśmy... Czuję to. Nie, no kurczę. Ej, w ogóle? Czekaj, tu powinienem być. Teraz, no.
O, 96. Dobra, robimy do końca. Robimy dziś do końca. I mamy 12 minut. Nie, robimy do końca. Bo 15 będzie, jak już będzie na bank 97. Chociaż ja trochę też no, używam tego game moda i tak dalej. Kill, dobra. Dobra, uda się. Ty, ale ja tu mam niby do... A nie, ja wiem, gdzie mam doskoczyć. Chyba w tamto miejsce. Chcę. No tak by było niemożliwe do doskoczenia tak. Ej, szczerze nie wiem, nie mam bladego pojęcia, czekajcie. Aha, tu jest w ogóle... Ja cię kręcę. No to teraz to wyjaśniam. No i tutaj doskoczę teraz. I tam też, jeny, prawie bym nie doskoczył w sumie. Ale doskoczyłem. No bo tak to by było w sumie niemożliwe, a teraz jest możliwe. Chyba że ktoś by tyle umiał przeskoczyć, ale to jest tak sprawdzone chyba, że... Dobra, tutaj nie wejdę. A tędy muszę przejść sobie. A jak ja mam się niby... Ej, ty jak ja się mam na ten blok? Chyba że to była podpucha, ja mam tak naprawdę iść tu i stąd. No właśnie, to była bardziej na zasadzie podpuchy takiej. Dobra. Dobra, trzeba się wszędzie, bo już chciałem tam, już sobie celowałem inne miejsce jeszcze. Jedno, jakie to jest długie, ale nawet jakby pół godziny odcinek trwał, to zrobimy to dzisiaj, obiecuję wam. Obiecuję wam, że zrobimy to dzisiaj. Chyba że to ma więcej niż 1,97 i jest 14 minut. No to mówiłem, jak będzie tyle. No a ile jest? Jest tyle oczywiście. Jednej, jak dobrze mi idzie w ogóle. Jezu, teraz to chyba muszę tam, na sam dół i też będę iść jakoś inaczej. Tylko że do góry. No i już idę sobie do góry. Jeszcze 3 levele, z tym zostało mi tylko 3 levele. Czekajcie, po co ja w sumie tam szedłem? Nie no, tutaj nie, na pewno po tym. No i coraz wyżej, coraz wyżej.
No i już jestem tu w sumie. To szybko mi to... Nie. Nie, nie gadajcie. A? Dobra. Jezus, dobra. Jakbym zaraz miał tego normalnie nie przeskoczyć. Nie lubię takich właśnie 180 czy różnych takich rzeczy. No i nie wyszło. Dobra, już się nie bawię w tego, bo chcę to szczerze, ja od połowy tego myślę, że chcę to już zakończyć, no ale pewnie dzisiaj dopiero... Ej, to gdzie mam skoczyć? Chyba tu. Dobrze. Dobra, jeszcze dwa levele później i mam koniec. Wyobraźcie sobie, że to już jest prawie koniec. Koniec serii, czajcie? Czajcie w ogóle to? Że to jest... O, to znowuż pod puchę. No ale dobrą robotę wykonali, robiąc te. Bo nie jest taki zły, są gorsi. O, są gorsi, chociaż jak widzicie muszę często wiadomo czego używać. Tak już bywa czasami. Że trzeba czegoś użyć. Czekajcie, czy... Nie, no tutaj nawet bym nie mógł doskoczyć, bo już... No, bo jest ten blok do góry położony. O nie, dobra. Nie lubię też po kaktusach skakać. To już 90, 17 minut filmu i zostało nam z tym dwa levele. Ja tu muszę doskoczyć. Dobra, wiem gdzie mam doskoczyć. Ło. Na raz to zrobiłem wszystko. Ja nie wierzę. Ja coraz bardziej już jestem taki bardziej odważny w tych parkurach. Szczerze. Pyk. No i w ogóle idzie teraz tak gładko. Większość w ogóle. Oj, teraz dopiero. O nie, oj, czy to znaczy game mode? Chyba znaczy, niestety. Ej, ale tego skoku nie da się wykonać. Tu nie ma szans. Chyba że nie, mam jeszcze jedną taktykę, kto nie wypali. Według mnie to jest nie do przeskoczenia. Zgłoszę to i zobaczymy.
Już mnie tak palce bolą od tego skakania. I będzie chyba najdłuższy film na pewno z parkura, bo będzie ponad... Co jest grane? To jest... Set, ej, to jest ostatni level! Ej, to widać, to było na środku. Przechodzimy, moi drodzy, ostatni... Ej, to w sumie mi się w 20 minut, nawet może nie całe wyrobi. Dobra, już nie będę speedrunować tu i tak. To jest pytanie, to jest pytanie, jak ja mam się tu dostać. To pewnie jest najtrudniejszy poziom. Ej, czekaj, tu jest coś. Tu pewnie można wbić. O, właśnie. Ej, to w sumie może nie być taki. Może nie być taki trudny. Ej, on może być bardzo właśnie trudny. A może i nie wystarczyło na fensika wskoczyć w sumie, to nie jest... Ej, tu nie... O, kurczę, nawet taki. Jak połowa będzie łatwa, to ja... Jak ja tu game moda nie użyję, to ja naprawdę na ostatnim poziomie? Myślałem, że to od kategorii łatwiejszej do... A może tak do końca nie... No ja już tu widzę, że tak na pewno nie jest. Przecież to były trudniejsze poziomy od tego, którego ja teraz. I jeśli nie będzie 180, to w ogóle. Dobra, tutaj zepsułem trochę ten skok, ale spokojnie, mogę go jeszcze zawsze. No nie byłem już tam, byłem. Czy to jest do przeskoczenia? A miałem już taki... No tylko jak będę mógł, to przeskoczę, kurczę. I nie lubię tej animacji po prostu lawy, ona mnie tak wkurza czas momentami. Ja już chcę być tam na górze, to nie? Jestem tu? Tu jestem? Jestem. Może to jest... Może dopiero się zaraz zacznie zabawa. Oj, może się zacząć. Ty, ale to jest łatwe. Ale może... Obawiam się, że może być to do 20 minut dopiero. O, to może być długi dosyć. Patrzcie, przeszliśmy, to jest setny poziom, bo przeszedłem już, kurczę, ja muszę się cofnąć. A to luz. Już mam taką satysfakcję. O, skoczyłem. No nie byłem, chyba tak samo właśnie, to byłem jak przed chwilą, kurczę.
Ej, to może być ciężki skok. No i tu pierwszy raz użyję game moda, ale naprawdę nie jest źle z tym poziomem. Mogło być o wiele gorzej. Nie wierzę w to. Ej, ja serio zaraz... Jeny, przecież to ma tyle jeszcze. Ej, to my to długo będziemy przechodzić. Dobra, nawet jakbyśmy mieli 10 minut, to ostatnia próba i włączam game moda. Niestety. No i udało mi się. Ostatnia? Nie, no nie, nie ostatnia. Bo to akurat nie miałem dużo. O, no i za drugim razem wyszło. Pyk. Ty. Aha, tu dobra. Mi się już nie chce w ogóle, ja się tak specyficznie trzymam ten palec zawsze. Chyba o, czekajcie, muszę chwilę. Ja mam taki czerwony palec generalnie. Dobra. Co to jest tu? Tu i tu. No jest. O nie. Tylko nie to. Nie, to jest po prostu skok przez płotki. Dobra, powiedzmy. Muszę tutaj jakoś o. No i nie doskoczyłem. Wiecie co, mi się też nie chce już, serio, mam taki parę, ja już chcę skończyć z tymi parkurami. Mi się nie chce po prostu. Musicie to już... Ja już nie robię prób, serio, ja już mam dość piramid parkour. Jesteście fajni, ale naprawdę. Może jednak ten setny level jest naprawdę. Aha, czy ja mam tu wskoczyć, żeby to się... Dobra, finiszujemy poziom. The end! Skończyliśmy serię! Uhu! Jezu, ja wam dziękuję. Teraz ja powinienem być na górze, no. Ile ja się napracowałem. 3 godziny. Ja tego screena robię. 3 godziny 59, 30, prawie 4 godziny robiłem ten parkour. Oczywiście z przerwami. Ale robiłem ten parkour 4 godziny. I słuchajcie, dziękuję wam, to jest koniec serii. Od jutro z Marceland, a pojutrze zaczynamy nową serię. Jeszcze pewnie będzie to One Block, ale jeszcze się zastanowię, bo jeżeli okaże się, że ja mam One Blocka już tego, to po prostu dokończymy, a jak nie, to zaczniemy po prostu nową, ale na 1.15.2, bo na tej wersji mimo się mi lepiej po prostu gra w tego One Blocka. No to do widzenia, do zobaczenia, pa, siemanko wszystkim, pa pa!